Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony reykotka, to jest kolejny odcinek Unravel. Tym razem przenosimy się do zdjęcia z napisem tutaj Rust, więc może żeby nie przedłużać, przejdźmy sobie od razu do gry, bo z tego co pamiętam, jeszcze wam tutaj pokażę, albo i też nie, <laughs> bo zlamiłam. Został nam tutaj chyba jeszcze jeden tylko obraz, tutaj właśnie ten, więc mam nadzieję, że dzisiaj zakończymy sobie już tutaj tę grę, a jeżeli nie dzisiaj, to w następnym odcinku już na pewno. Tak więc, żeby nie przedłużać, to może wejdźmy sobie do gry, bo jestem mega ciekawa, co nas tutaj czeka, a niestety zbliżamy się wielkimi krokami do końca tej serii, więc mam nadzieję, że jesteście tak samo ciekawi jak ja, jak ta gra się zakończy, bo powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia. Nigdy jeszcze w nią nie grałam, właśnie gram z wami cały czas, więc mam nadzieję, że zaskoczę nas tutaj to zakończenie. O i znowu mamy tutaj zimowe klimaty. No pchaj, pchaj, pchaj Yarny, no. Chodź malutki, chodź, no dasz radę. I znowu te portki ze śniegu. <laughs> Mega mi się to podoba. Ale zobaczcie, jaka muzyka jest fajna, nie? Taka spokojna. Mega fajna. Jakiś stary samochód. Tutaj chyba musimy zrobić sobie skocznie, ale myślałam, że mogę coś tutaj zrobić, ale jednak nie. Jeżeli słyszycie w tle jakieś szumienie, to bardzo was przepraszam, ale włączyłam sobie oczyszczacz powietrza, mimo że tylko tam na dwójkę go włączyłam, to i tak możecie słyszeć, że coś tutaj szumi w tle. <laughs> Choć mam nadzieję, że nie. O czemu nie mogę ten... Czemu nie mogę tutaj nic zrobić? Nitki mi zabrakło. Jak to właściwie możliwe? Znaczy, nie mówię, że nie jest możliwe, tak, ale wiecie, o co chodzi? Taka zaskoczka lekka, że trzeba się tutaj troszeczkę nakombinować, żeby dostać chociaż te kilka centymetrów więcej tej włóczki, bo inaczej nie dojdziemy tutaj właśnie do tego punktu kontrolnego jesteśmy, super. Znowu w tym śniegu, ale czemu tutaj nie ma tych portek? Kurczę, śmiesznie troszkę. O, znowu jakieś ptaszysko. Tu nic nie muszę ciągnąć chyba. Więc chyba też musimy tylko zrobić tutaj dźwignię, tak mi się wydaje. Okej. No to co, skaczemy. Piu! <laughs> Aż ptaka wystraszyliśmy. O, i tutaj też nie ma tych portek ze śniegu. Szkoda, bo mi się tak bardzo podobały. Chyba że musi trochę pochodzić? Nie. No już myślałam. Może ja coś źle zrobiłam. No nie wiem. Może trzeba skoczyć na tę oponę. O! Dobra. Chyba właśnie tak ma być. Dobra, czyli musimy śledzić tę oponę. Jezu, się wystraszyłam tego ptaszyska. No i co? I tutaj już teraz, tak? Okej.
I Tarzan! Ła! Dobra. Dobra, jestem grzecznym Tarzanem. Coś się boję, że nie złapię tego i co? Dobra, trzeba się porządnie rozbujać. Piu! I się udało. <laughs> Wbrew pozorom nie jest to takie łatwe czasami. Ale uda się, rozkminimy, jeżeli nie to... Ło! To trudno, moi drodzy. Skupienie 100%. Dobra, musimy tutaj się troszeczkę opuścić, żeby się rozbujać. O, elegancko. Puf, i jesteśmy. Szkoda, że nie ma tutaj tych portek. O, teraz miał przez chwilę. Ale nie ma tak, jak miał wcześniej. Szkoda, bo mi się mega podobały. Dobra, mamy wspomnienie. Idziemy dalej. Tutaj kolejna włóczka. Co ja mam tu zrobić? Trzeba będzie się opuścić. To jest niemożliwe. Ja protestuję. Dobra, to może po prostu to popcham. I sobie to spadnie. I teraz dopiero wejdziemy tu i zrobimy sobie do wskakiwania, co? O. No, nie siłą to sposobem. <laughs> Jeju, jakie tutaj długaśne skoki musimy zrobić. Jezu, aż tak muszę się rozbujać? Wow, patrzcie, tam będziemy skakać. I teraz. <laughs> I w dół. Koniec. Dobra, na ziemi tutaj nic raczej nie ma. Czy ktoś pukał? Nie, to pies szczeka. Ja myślałam, że ktoś mi tutaj pukał. Się wystraszyłam. Sorry za tego psa, nie wiem, czy je to... Czy co? O, teraz to na pewno. Nie było siły, żeby tutaj nie wszedł. I co teraz? Tam gdzieś mamy się dostać. O, tutaj aż. Aha. No świetnie. Co to robi? A czekajcie, tu jest w dół, że w dół, no fajnie. Ło, jaki bajer. I to niesie to gdzieś tam.
D. Może to jakoś upuścić, czy nie? Czy jakoś to wyłączyć muszę? A, no patrzcie go. I co, i teraz mi się uda tam dostać? B. Spadłam. Nie, tutaj, tu chcę, tu. Dobra. Zawisimy to tu. No i co teraz? Mogę to jakoś... Ale teraz to mi przeszkadza. Czy dam radę? Dam radę. Myślałam, że mi będzie przeszkadzało. Ale dobra, jak się udało, no to spoko. To jakiś korek jest. A co ja mam tu zrobić? Się może tutaj zaczepię na wszelki. O. No i co teraz? Mogę tu iść? Nie mogę? No to jak ja mam to zrobić? Ale teraz tam mi nitki braknie. Już tak poplątałam te wszystkie nitki. <laughs> Czy się nie uda? Jej, udało się! Jezu, tak się bałam. Ale się udało. Super. Dobra, mamy kolejne wspomnienie. Się muzyka zmieniła na bardziej taką creepy. Tutaj mamy naszą włóczkę. To jest złomowisko. Coś takiego, nie? Jak złomowisko, tak mi się wydaje. O Jezu. A przecież to mnie zgniecie. To gdzie ja mam iść? Może tam wyskoczę jakoś, nie wiem. Jakoś w ostatniej chwili albo coś. Jezu. O, dobra, udało się. <laughs> Chociaż jedną. No, a to teraz na górę. To jest jakiś przycisk. No co mi to da? Chyba nic mi to nie da.
Ale co ja mam tutaj? Tu są jakieś, czekajcie. Ale ja chcę to jedno. Kurczę, nie, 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 dobra. To ja muszę wrócić tutaj w takim razie. Bo co jakiś czas chyba będę potrzebować tutaj do tego trzymania tego przycisku, tak mi się wydaje. Chyba to chodź z powrotem. Dokładnie, chodź, chodź, chodź. No, no podciągnij się. O, super. Weźmiemy to ze sobą. No chodź tu, no. Git. Pchaj. No pchaj, nie możesz pchać, muszę ciągnąć. No dobra, też może być. Dobra, to tutaj, żeby ten przycisk trzymał, tak? O, dobra, gitara. Czyli teraz mogę się zapiąć tu dla bezpieczeństwa. I co? Muszę się tutaj przetransportować pewnie. Okej. Jakoś teraz na górę. No i super, czyli mamy już tutaj checkpoint zaliczony. Jezu, się wystraszyłam. Nie wiem, czy będę ich potrzebować jeszcze, czy... <gasps> Ale się zlękłam. To co, to nie w tę stronę? No co znowu? To co, no to co, ja mam nie iść w prawo? To gdzie ja mam iść? Okej, udało mi się uniknąć. Już się bałam, że wiecie, że to nie w tę stronę mam iść. Ale jest okej. Mamy wszystko pod kontrolą. Uuu. Dobra. No Jezu, to weźmie i mnie zgniecie tutaj. Śmieciara. O, ja się boję, że nie dam rady. Zgniecie mnie! Zgniecie mnie! O, dobra, udało się. <laughs> Się tak bałam, że mnie zgniecie. O, udało mi się i patrzcie, jaki już biedny, Yarny chudy. <laughs> Ale się udało. Co się stało, bidaku? Co się stało? Powiedz mamusi.
O nie, jest tylko połowa serduszka. Gdzie jest druga połówka? O. Time will catch up. No dobrze, mówiłam, że jednak na środku będzie to jedno. Miałam rację, moi drodzy. Zobaczymy sobie zdjęcia, jakie tutaj dla nas przygotowano. Zobaczmy. Rust. Co takie złomowisko właśnie. O, pieseł! Jakie fajne. <laughs> Ojej. O. Zdarzyła się tragedia. Dobrze, kochani, ale następne zdjęcie zostawimy sobie na kolejny odcinek. Póki co dzięki wam wielkie za oglądanie i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.